Pawlak Gaming, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Na początku zostawcie suba, łapę w górę. No i w dzisiejszym odcinku gramy w Ski Jump Challenge. <clears throat> Dzisiaj gramy konkurs drużynowy w Finlandii. No i to jest, będzie nowa gra na kanale. Gramy już około dwa miesiące. No i dzisiaj gramy na no w tą giereczkę. No i gramy, gramy konkurs drużynowy w Finlandii, punkt K no sto metrów. No i pierwszy skoczek. Jesteśmy oczywiście Polską, Polską. No i sobie skaczemy. Dość dobry skok. dziewięćdziesiąt sześć metrów. <clears throat> Kubacki. Czwarte miejsce. Tu mamy takie kraje. Jest dwa razy Polska. Prowadzi Szwecja. No i dzisiaj jest dwie skocznie. Teraz jest... Nie wiem, kto to teraz skacze. No może być skok. To teraz skakał Kamil Stoch. Kamil, dziewięćdziesiąt dwa metry. <clears throat> Po dwóch skoczkach jesteśmy na szóstym miejscu. Nie zapowiada się ten konkurs na dobrze. No to skocznia nie jest jakaś duża. Jest mega mała. Punkta sto metrów. Późne lądowanie. dziewięćdziesiąt trzy metry, Jakub Wolny. O metr dalej od Kamila. Dalej szóste miejsce. No, prowadzą nad nami Norwegowie. Musimy troszkę tych... I teraz jest Piotrek. Piotrek Żyła, nie wiem, kto to teraz skacze. No to był dobry skok. Jeden z lepszych skoków. No tak, Piotrek osiemdziesiąt dziewięć metrów i wiatr. No prawie metr na sekundę pod narty. Japonię wyprzedziliśmy, jesteśmy na szóstym miejscu, więc jest dobrze, jest dobrze. Tylko trzeba dobrze się wybić. No i tu już jest słabsze wybicie. No i niby lądowanie dobre. I to dziewięćdziesiąt metrów Kubacki, druga seria. Siódme miejsce, jaj. Następny skoczek.
O, tu jest już wybicie idealne. No ale też nie pociągnąłem za daleko, gdzieś z dziewięćdziesiąt metrów będzie. No, o, dziewięćdziesiąt pięć. No, Kamil powtarzalny, dziewięćdziesiąt dwa w pierwszej, dziewięćdziesiąt dwa metry w drugiej. No i tak, szóste, no brakuje nam trochę tego piątego miejsca. No na podium nam w ogóle brakuje, byśmy musieli teraz dwa potężnie dobre skoki oddać. A jest na to szansa wysoko. Wysoko był nad zeskokiem, ale no dziewięćdziesiąt dwa i pół. Dobre, dobre, dwa powtarzalne skoki, szóste miejsce, no Słowenia ucieka. I teraz Piotrek, bardzo dobre bicie, wysoko. No i dość daleko. No i na którym miejscu zakończymy? O kurde, dziewięćdziesiąt trzy i pół metra. No i to będzie szóste, siódme miejsce. Szóste. No i reklama musi być, jakiś kurde siatkówka dwa tysiące dwadzieścia. Dobra, szybko drugim, następne skoki. Mam nadzieję, że jakaś będzie większa skocznia. K sto pięćdziesiąt, coś takiego. sto dwadzieścia pięć jest dobrze. No coś lepsze niż sto metrów, ale ładnie oświetlone. No jest wiatr taki. Niby dobry. O, ładnie wyszedł. Idzie dobrze, idzie dobrze. sto jedenaście metrów. Siódme miejsce, o kurde, tu latają o wiele, wiele dalej. O wiele, wiele dalej tutaj latają na tej skoczni. Tutaj dobre wybicie. Dobry skok. Dobry skok tutaj był sto czternaście metrów. Teraz mamy na siódmym miejscu jesteśmy ponownie jako wolny. No słabo, słabo idzie. Mega dobre wybicie, to, to będzie coś dalszego, dalej, będzie dalej. Za późne lądowanie. Mogliśmy szybciej lądować, ale jest git. sto piętnaście i pół metra. Strasznie jakieś marne te skoki. Piąte miejsce, o kurde, Japończycy zepsuli i Słoweńcy. Ale w ogóle No i tak, następny skoczek. Dobre wyjście z progu, wysoko leci. Nie był za dobry skok, ale jest git. Coś sto siedemnaście będzie? sto trzynaście, ojojoj. Słabszy skok, słabszy, szóste miejsce, spadliśmy. O jedno miejsce w dół. Oj, nie cieszy mnie to, nie cieszy. O i następny wybicie. Oj, to wysoko, to wysoko leci. Dobry skok będzie ze sto dwadzieścia. Koło punkta. sto osiemnaście i pół. Piąte miejsce, jak na razie. To jest chyba Piotr Żyła. Dobre wybicie, dość wysoko wyszedł, ale... No. sto osiemnaście i pół to na razie najdalszy skok Polaka. A to jest sto trzynaście. No kamień w miarę powtarzalnie. I szósty. Szósty po pierwszej serii. Teraz Jakub Wolny bodajże. No słabe wyjście z progu. Słabo wyjście z progu. O, jest to tak nisko nad zeskokiem leciał, ale tam łapał te noszenie powoli. No, w sumie sto pięć metrów spadniemy, szóste miejsce. Trzymamy się, trzymamy. Ostatni skoczek Piotr Żyła. O skurczybyk. No i piękne zakończenie odcinka. Siódme miejsce. Reklama. Pozdrawiam, kurde belemole. No i co? Siódme miejsce, pok. Tutaj sobie grałem. To zdobywałem tutaj w miarę miejsca dobre. No i widzimy, to było sto sześćdziesiąt następne. No nie wiem, zrobimy sobie jakiś opening. Opening. A jak tu się skrzynki otwierało, te, te dobre skrzyneczki takie? Hmm. Bym otworzył jakieś parę skrzyneczek. To jest dwie największe skrzynki. No to sobie odblokujemy. Jakieś gówniane skrzynki za pierwsze miejsce. Tutaj mamy trzy sześćset monet, całkiem spoko. Dobra, będą skrzynki chyba, kurde mole. Ja pierdzielę, co za gra totalnie beznadziejna. Dobra, no i No i widzicie, co tu się dzieje. Dobra, ostatnia skrzyneczka. Dobry kombinezon, chociaż go mam. No i w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Tym pięknym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Więc siemanko, do następnego.